Sponsorem programu jest Wrocławskie Centrum Badań EIT+. Badania i wdrożenia.
Zaczynamy od Wrocławskiego Centrum Badań. To właśnie tutaj realizowany jest unikalny projekt Akcelerator spółek innowacyjnych o hybrydowym profilu branżowym. Jego głównym celem jest zachęcenie autorów nowych rozwiązań technologicznych do rozpoczynania działalności gospodarczej.
W branży inwestycji kapitału zasiewowego, czyli to są takie inwestycje, jakimi my się zajmujemy, panuje taka sama konkurencja jak we wszystkich innych obszarach rynku. To znaczy, jak się szybko nie znajdzie zespołu, który coś ciekawego wymyślił i kończy badania, jeszcze tam nie myślą o finansowaniu, ale dopiero kończą badania, czy wyklarował się jakiś pomysł w ich głowach, jak szybko się ich do siebie nie przygarnie, to za chwilę jakiś inny fundusz tam się zgłosi i z nimi nawiążą współpracę.
Specjaliści akceleratora w całej Polsce poszukiwali tzw. gniazd innowacji, czyli zespołów badawczych, które gotowe są w sposób ciągły generować nowe pomysły i uczestniczyć w procesie ich komercjalizacji.
Projekt wystartował na początku ubiegłego roku i przez pierwsze 6 miesięcy prowadziliśmy takie wielotorowe poszukiwania kandydatów na te spółki. Zatrudniliśmy ludzi, którzy funkcjonują na przykład w branży biotechnologicznej albo w nanotechnologicznej, mają tam szerokie kontakty i wypuściliśmy ich w Polskę, żeby rozpoznali, zobaczcie, kto tam co robi, jakimi badaniami się zajmuje.
Każdemu z ponad 20 wyłonionych gniazd innowacji EIT+ przydzielono dwójkę specjalistów zajmujących się biznesem.
Jak najbardziej my zarówno przygotowujemy to od strony prawnej, formalnej, ale także od strony biznesowej, czyli pomagamy znaleźć tego inwestora, mamy wiele podmiotów, z którymi współpracujemy cały czas.
Zależy nam na tym, żeby pomysłodawca, tworząc ten swój biznesplan, pisząc go, on się z nim związał, z tym pomysłem. On krytycznie wtedy go analizuje, sam sobie zadaje pytania i wtedy taki biznesplan jest jego biznesplanem. W innym przypadku to jest dokument narzucony z zewnątrz, z którym on się nie musi zgadzać, będzie przytakiwał tylko po to, żeby móc zrealizować swój pomysł.
Głównym założeniem projektu jest wspieranie i dokapitalizowanie nowo powstałych spółek z dziedziny bio- i nanotechnologii, a także energetyki i branży IT.
Jest taki podział w spółce na partnerów biznesowych i naukowych, więc w zasadzie albo współpracujemy z partnerami biznesowymi naukowców, albo to głównie my pomagamy naukowcom tworzyć te wszystkie prawne aspekty finansowe, organizacyjne, operacyjne. Jest tego bardzo dużo i tak naprawdę to Większość z tych osób ma dopiero po raz pierwszy do czynienia z takimi dużymi spółkami, bo czasami to jest kilkaset tysięcy, czasami to jest wiele milionów, które trzeba wydać na sprzęt, na pensje, na zgłoszenia patentowe.
Wrocławskie Centrum Badań EIT+ w końcowym etapie inkubacji zamierza zainwestować w 10 nowych spółek technologicznych.
W każdą taką spółkę możemy zainwestować 200 tysięcy euro i możemy być mniejszościowym udziałowcem, nie możemy mieć więcej niż 50%. Udzielamy też takiego kompleksowego wsparcia organizacyjnego. W tej chwili 5 projektów jest już na ukończeniu. Połowę celu już osiągnęliśmy. Z 10 spółek, które mamy utworzyć, 5 projektów już jest na etapie inwestycyjnym.
Akcelerator finansowany z unijnego programu Innowacyjna Gospodarka to jedno z wielu działań Wrocławskiego Centrum Badań EIT+. Trwa realizacja projektów Biomet i Nanomat. Od 2012 roku ośrodek na Praczach Odrzańskich będzie prowadził niezależne badania oraz realizował usługi na zlecenie podmiotów zewnętrznych.
Sponsorem programu jest Wrocławskie Centrum Badań EIT+. Badania i wdrożenia.